piętnastego kwietnia to Światowy Dzień Trzeźwości. Światowa Organizacja Zdrowia W H O apeluje, aby przynajmniej na ten jeden dzień zrezygnować z tradycyjnej lampki wina, małego piwka czy większej popijawy. Piciu niewątpliwie sprzyja dostępność trunków. Sprawdziliśmy, czy w Mosinie łatwo kupić alkohol.
Na terenie gminy Mosina na koniec roku było osiemdziesiąt placówek prowadzących sprzedaż napojów alkoholowych.
Co pijemy i w jakich ilościach?
Mieszkańcy zaczęli inaczej pić. Mniej piją alkoholu, powyżej osiemnastu procent, mniej piją też wina, ale więcej spożywane jest tego alkoholu niższe, niższego procentu, czyli przede wszystkim piwa.
Spożycie alkoholu w pani sklepie to raczej wódka czy piwo klienci?
Raczej piwo. Teraz ostatnio.
Mhm. A jak pani sądzi, dlaczego tak?
No bo mamy tanio. No, możemy polecić na przykład żubra. Butelka za złoty sześćdziesiąt pięć.
To bardzo dobra cena.
Tak.
Czy Światowy Dzień Trzeźwości sprowokuje pijących do refleksji i zmiany nawyków?
Oczywiście. <laughs> Nie, no przecież mam, nie.
A państwo, czy odmówią dziś sobie ulubionego trunku?